Nazywam się Michał Górski, jestem współzałożycielem firmy Schwitzke Gorski, która specjalizuje się w projektowaniu rozwiązań retailowych. Wiele projektów realizujemy w formie warsztatów, które odbywają się z udziałem klientów. Wizualizacja projektów i pomysłów jest codziennością w naszej pracy, dlatego takie narzędzie jest dla nas bardzo pomocne. Jesteśmy partnerami dla firm, które chcą zbudować angażujące doświadczenie dla swoich klientów, dla swoich pracowników i tą metodologią pracujemy nad wszystkimi naszymi projektami. Nasza praca była wielokrotnie nagradzana. Realizujemy projekty w dużych zespołach, a w procesach wykorzystujemy różne innowacyjne narzędzia. Jednym z nich jest Samsung Flip. Poprawiamy funkcjonowanie sklepów, biur, projektujemy koncepty, restauracje. Naszą siłą jest nasze doświadczenie i nasza wiedza, ale też praca zespołowa, którą realizujemy razem. I dzięki takim narzędziom jak Samsung Flip jesteśmy w stanie skuteczniej i szybciej pracować.